Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj znowu Drzesji Kop. I mam taki nietypowy odcinek, bo pewnie będzie trwał krótko, ale dzisiaj po szkole Adamem kupiłem to coś i jak może zauważycie, ma tutaj godzinę i inne takie. I ma tu kilka opcji. Czas, czyli to główne. Oczywiście ma kalendarz, który trudno można zauważyć. Jak widzicie, jeśli jest ten dzwonek, to oznacza, że jest budzik. Kalendarz ma sekundy jeszcze, ma i godziny. I druga opcja. Opcja budziku. I to nie jest taki zwykły budzik, można ustawić sobie dźwięk. Ja ustawiłem na standardowy, czyli... I to brzmi trochę wkurzająco. Następny. Następny. Mam takie wrażenie, że ten czwartek jest po prostu przyspieszoną wersją pierwszego. Następny. Też trochę wkurzający. Dziewiątego niestety nie ma. Ale może nie słyszeliście. Kolejna rzecz to jest kalkulator. Kalkulator działa jak zwykły kalkulator. Pewnie się spodziewacie, że obliczy proste działania, ale otóż nie. Odjąć równa się, widzicie, minus. Ta kreska to jest minusowa. Dobra, mamy tutaj timer, ale musimy najpierw time, bo z kalkulatora do czasomierza nie da się przenieść, więc albo to, albo to można się przenieść do... I Bambuko ma to samo, ale jak się otwiera, to mu się albo nie chce otworzyć całkowicie, czyli ta klawiatura się położyć na podłoże, albo po prostu to chodzi za, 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 za wolno. Otóż jak zwykły możemy set.
Tylko, wiecie co wam powiem? Uważajcie na ludzi, którzy mogą zdjąć tą gumę z tego i trudno będzie wam się przewrócić, więc lecimy. Może trzeba jeszcze raz? No. Jak widzicie, odliczanie oczywiście już będę wiedział, więc robimy tak, żeby nie da się wyłączyć. Nie wiem, może da się jakoś wyłączyć. A, sorry, jedna rzecz. Muszę, pierwszy. O. Więc mamy. Oczywiście odcinek będzie trwał jakieś 4 minut. Względu na to, że po prostu nudne. Ale jedna funkcja jest tutaj, czyli jakby to powiedzieć, zacenzurowanie wszystkiego. Oczywiście najlepiej nie tego szarpa, tylko tym przyciskiem i wtedy możecie. Oczywiście timer musicie ustawić. Jeśli pierwszy raz, jeszcze nie zrobiłem tego crash testów, wiecie dlaczego? Bo to był ostatni model. Oczywiście musicie się przyzwyczaić, bo Adam mi nie tłumaczyć, jak się to wszystko robi. A jak chcemy zamknąć, to jak trzyma się kamerę, to jest o wiele trudniejsze. Oczywiście robi się tak, ale wręcz musimy wziąć i tą rzecz po prostu dać do tej dziurki.